H G H fragment sto siedemdziesiąt sześć sto dziewięćdziesiąt jeden, czyli idealny środek do palenia tkanki tłuszczowej. Według badań stymuluje lipolizę aż dwanaściekrotnie mocniej od hormonu wzrostu oraz hamuje lipogenezę, czyli tworzenie się nowego tłuszczu w organizmie. Dodatkowo nie wpływa on na I G F jeden, nie wpływa na rozwój istniejących już komórek rakowych, nie wpływa negatywnie na metabolizm węglowodanów, nie wpływa na powiększenie się narządów. Nie ma on żadnych właściwości anabolicznych i uwaga, nie stwierdzono żadnych skutków ubocznych poza czasami miejscowym zaczerwienieniem w miejscu iniekcji. Jedynymi jego mankamentami jest cena oraz to, że okres jego działania jest bardzo krótki, do sześćdziesięciu minut i trzeba go podawać w momencie, kiedy mamy niski poziom cukru. Wysoki cukier będzie blokował jego działanie, dlatego najlepiej podawać go przed każdą aktywnością fizyczną i przynajmniej dwie trzy godziny po posiłku lub na czczo. Dawki jednorazowe oscylują w granicach od dwustu do tysiąca mikrogramów.